Jakem? Reżyser tej sztuki. Koniec zabawy w radość. Wampirki. No do was mówię. Zaczyna się gra. A jak to gra? Niesie ze sobą ideę śmierci! No. Raz, dwa, trzy, cztery. Grajcie wreszcie do cholery. Dawaj! Chodź! Chodź! Drugi panie i go! Akcja! <laughs>
Ja, Romeo, widzę moje miasto bez złudzeń. Wyszczerzone zęby idą w parze z wydętymi policzkami kłamców. Jaki byłby świat bez warczących zabójców ducha? I dlaczego moi rodzice tak bardzo nienawidzą ludzi?
To ja, Julia, która mieszka na polu bitwy zwanym domem. Dlaczego moich rodziców szacunek trudzi?
I żaden ze mnie Romeo. Nie będę grał, jak po mnie oczekują.
A ja nie chcę być obrazem moich rodziców, stale pod ich nosem.
Co innego płeć piękna. Po to mają nosy, aby na nich zagrać.
Antytypki. Stale skłonne do zaczepki. Nastające na siebie z byle jakim szpikulcem, by za chwilę stać się zgnilcem.
Starzy? Tchórze z bronią w ręku, schowaną w rękach pokoju. Młodzi? <laughs> Wiecznie pijani, w śmiesznym stałym boju. Nudzą mnie.
Wrogowie spokoju. Daleko im do niewinności zwierząt.
Ci młodzi są jak świeże pąki. Od wewnątrz żarte przez czerwia, zanim zdążą rozchylić swe płatki, już starsi zamknęli ich w więzieniach zimne stronki.
Nadzieja rodziców. To ja? A jednak skrycie oddana męskiej lalce z wosku. Ślubuję więc w życiu nie oddać im serca.
A nas to ich w życiu za życia uśmierca. Ruchy łabędzia,
A serce węża.
Zatańczysz z nimi raz i dwa.
I
już nas nie ma. Ot cała związków alchemia. A nas to ich w życiu za życia uśmierca. Ruchy łabędzia, a serce węża. Zatańczy z nimi raz i dwa. Już nas nie ma. Ot cała związków alchemia.
Przyszła do nich w śnie Map, nocna królowa wróżek.
O maleńka niczym mucha, dla niektórych to snu otucha. W karocy z orzecha samotnych nie zaniecha, łączy mózgi zakochanych problemami zaniechanych. Niechaj
trwają sny, co potrafią ścigać z wytyczonej drogi nieznośnego życia. Niechaj trwają sny, co potrafią ścigać z wytyczonej drogi nieznośnego życia. To ty.
Ty lśnisz.
Me serce się nie myli. Poznałem miłość właśnie w tej chwili.
Zawróciła mi w głowie. Jul, każdy to powie, jak zawróciła mi w głowie. O, jak ja cię kocham. O, jak ja cię kocham. O, jak ja cię kocham. O, jak ja cię kocham.
A nasze rodziny? Jul, nie bądź taka chuda, nie bądź taka ruda, nie bądź taka gruba.
Nie bądź, nie bądź, nie bądź! O!
Romeo, nie bądź taki jolero, nie bądź taki rodeo, nie bądź taką cholerą! Nie bądź, nie bądź, nie bądź!
Julio, nie bądź taka chuda, nie bądź taka ruda, nie bądź taka gruba! Nie bądź, nie bądź, nie bądź!
Romeo. Romeo, nie bądź taki jolero, nie bądź taki rodeo, nie bądź taką cholerą! Nie bądź, nie bądź, nie bądź!
Z ust twych dotknięcie. <clears throat> Bardzo to uprzejme.
Nie sprofanuję. I ja ciebie.
Masz apetyt na moje serce? Ale zamknięci jesteśmy wielce. To naprawdę całkiem grube świata mury.
Przesadzę ten mur. O! Opa! O, widzę twój policzek. Pozwól zostać chociaż jedną z twoich rękawiczek.
O, łza w amancie. Namiętny wariacie!
Ha, wiem, zbyt śmiały jestem. Ale Julio, wypowiedz posłuszeństwo bogini Dianie, patronce tych, co widzą sens w dziewictwa pozostanie.
Ty nic nie rozumiesz. Wyrzeknijmy się. Imion, świata, rodów. Róża
Pod inną nazwą.
też będzie
Pachniała.
Odwzajemnił.
Jeśli masz godne zamiary, kolego, wyznacz czas i miejsce orzenku naszego. Jutro, albo nie przychodź więcej. Dobrej nocy.
Dobrej nocy? Julio! Zatem ślub jutro.
Ziemia jest grobem, kołyską natury. Co pogrzebane wyda na świat po raz wtóry tego kwiatka, którego aromat zdrowiu sprzyja, lecz jedna kropla soku z niego zabija.
No i połączono nas. Bez kwiatów, barw, ślubnych szat. Ryżu nie sypał nikt. Wszyscy mogą teraz patrzeć na Julię. Tylko ja muszę patrzeć potulnie. Jak nas rozłączono. Jestem wygnańcem.
Ja też z domu wygnana. Jeśli nie poślubię pana, którego ojciec ma w planach. Czy się kiedy zobaczymy, mężu, kochanku?
Wyjściem z tej udręki jest śmiech z własnej ręki.
Czy jest wyjście?
Może.
Zaprzyjaźnienie z dachami?
Klatka z wężami.
Walka z niedźwiedziami.
Taniec ze sztyletami?
Nie, nie.
Fiolka z trucizną?
Chyba mamy
Mamy coś do stracenia.
Wszystko jest pieśnią, więc
Za czas krótki
w płomieniach śmierci zginą nasze smutki. Co ma być, to będzie i się nie ostanie.
Pijemy miłość?
za
Mamy odziać się w krew?
Przed egzekucją skazańcom zdarza się chwila euforii. To czas na ostatni przebłysk. Dzieci!
Wszystko jest pieśnią, więc za czas krótki w płomieniach szczęścia zginą nasze smutki. Co ma być, to będzie, się nie ostanie.
Nie
będziemy ginąć za waśnie rodów!
Czapka! Ej, to moje! Komu?
Rozpinam, rozpinam.
To chyba twoje.
Łap.
Trzymaj. Gdzie ta dziura?
A, mam jego spodnie! Dawaj! Znam Julię od wielu, wielu, wielu lat. Będzie ze 100. Ilekroć tędy przechodzę, pokazuje mi się na balkonie. A skoro jest moją Julią, wspinam się na mur, by zadość uczynić tradycji. Julio! Julio!
Romeo, Romeo!
Moja własna dusza woła moje imię.
Nie, to twoja przyjaciółka, Julia.
Od kiedyż to kochankowie zostają przyjaciółmi?
No, jesteś za młody.
Ja za młody. A niech to diabli!
Romeo? Ach, Romeo! Tak długo mnie tu nie było. Całe kolejne 1000 latek.
O, no, tym razem nie dam się odtrącić. No, jak meski?
Wydały mi się bardzo przyjazne.
Baczność! Julio, mam dla ciebie drobny podarunek. O. Sznurówki od mych festiwalowych smrodziaczków.
Dziękuję. Bardzo to, bardzo to miłe.
O, niech to diabli!
Co za czasy!
Julio! Julio!
Czy to ty, Romeo?
To ja. Dostałem medal za obronę ciebie i ojczyzny.
O! To podczas walk straciłeś ramię?
Moje drogie dzieci,
Nie, straciłem ramię podczas upadku, gdy mnie odtrąciłaś po raz drugi.
Oj tam, oj tam, niczego nie zauważyłam. A w pracy układa się pomyślnie?
Nieważne, Julio! Przyszedłem powiedzieć ci po raz trzeci, że cię kocham.
Wspaniale! Wreszcie zgodnie z tradycją!
Oj, Romeo, nie psuj naszej pięknej przyjaźni takimi niepotrzebnymi słowami. Nie czytałeś Nosowskiej? Nie mylić z miłością?
Ale Julio!
Zostaw mnie! Błagam! Słuchaj, sowa to nie słowik. Odejdź.
Julio! Julio!
O, jestem tak nieszczęśliwa. Ci wszyscy poliamoryczni chłopco-dziewczyny i dziewczyno-chłopcy są zabawni. Ale tak naprawdę zawsze kochałam tylko ciebie. Romeo, ty brutalu! Dlaczego nie powiedziałeś, że została z ciebie tylko połowa?
Nawet nie tyle, kochana Julio. Teraz! Teraz masz już tylko trupa! Nie zaśpiewam o miłości, bo już nie mam kości. Już się we mnie nic nie rusza, bo umarła moja dusza.
Zobaczmy, co Romeo po sobie zostawił.
Nie wolno czytać cudzej korespondencji, prawda?
Ja chcę znać prawdę. A wy?
Ile tego?
Uuu.
Iwona? 5, 4, 2, 8, 4, 3, 5, 8, 6.
Stenia! 4, 5, 1, 9, 4, 3, 6. To tamta.
Emilia 523 421 1, 7, 2.
Krysia 5, 3, 4, 3, 5, 4, 3, 5, 4.
Irma! 5, 4, 2, 6, 2, 4, 5, 2, 1.
Klara 4, 5, 5, 3, 2, 4, 7, 7, 7.
Marlena? 5, 2, 3, 4, 4, 5, 1, 1, 1. Przecież tam siedzi.
6, 4, 5, 1, 2, 3, 3, 0, 5. Widzi pani? Masakra.
Wiki! 6, 6, 5, 4, 8, 6, 5, 2, 1.
Otylia? 0, 4, 5, 5, 5, 4, 4, 5, 3.
Co?
Józek!
Jaki Józek?
Toż to mój ojciec jest! Nie! Nie! Ten mężczyzna był gotów skompromitować każdą kobietę i nie tylko, którą kochał! Dlaczego nie mógł być po prostu taki jak ja? Miły, uprzejmy, przyjazny dla każdego!
Czy jestem szczęśliwa? Nie wiem.
Umarł i trudno. Pod ziemią będzie mu brudno.
Romeo, dam ci wszystkie kwiaty.
Tylko nie odchodź w zaświaty.
O, Romeo, ach, Romeo!
Co cię w głowę trzasnęło?
Lepiej mieszkać w kawalerce
niż sztyletem prosto w serce.
Nie no, znowu!
Romeo, Julia nie była zbyt dobra dla ciebie. Dobrze, że jesteś już w niebie.
No chodź tu.
Coś mi minęło?
Co tu się dzieje? Co wy tu świętujecie? Kto mi sztukę przerobił? Nie, ja.
Tak, to nasza robota.
A jeśli będzie trzeba, zrobimy to jeszcze raz.
Przecież lubisz krew, tatulku.
To teraz my postraszymy ciebie.
I już się z tego nie wywiniesz.
To jasny gwint. Makbetowskie wiedźmy. Makbety na tej scenie były wczoraj. Spóźniłyście się o jeden dzień.
Ależ my nie wiedźmy.
Zejść mi ze sceny.
O nie!
Ja was pogodzę. Shakespeare is alive. And you can dance with us tonight. Shakespeare is so alive. Live with us tonight. Shakespeare is so alive. Forever living dance with us tonight. And Shakespeare, now he's alive. Forever living dance with us tonight. Shakespeare is alive. 'Cause Shakespeare is alive. Shakespeare is alive. Shakespeare is alive. Shakespeare is so, so alive. Yeah. Oh no. Oh, Shakespeare alive. Shakespeare is alive.